Dariusz Kozelan, Maciej Kaniasty, witamy z Poznania i chcielibyśmy podsumować krótko to, co wydarzyło się w ostatnich dniach, może tygodniu w poznańskiej lidze Red Box. W czwartek się spotykamy, czyli szóstki piłkarskie oczywiście na boisku, ale puchar ligi plus też liga, więc jakby taki dzień dzisiaj tutaj mieszają te dwie fazy rozgrywkowej. Puchar Polski. Warto przyjść na ten puchar, bo dzisiaj miałem okazję zobaczyć Grand Derby.
Dokładnie, dokładnie.
<laughs> Grand Derby, czyli Barcelona grała z Realem, no powiedzmy w rezerwowych składach to były występy, ale naprawdę było na co popatrzeć i chciałem powiedzieć właśnie, że warto, bo zespoły pokazują taką trochę fantazję.
Dokładnie.
Zagrywają, grają zupełnie na luzie. To oczywiście nie jest ligowa rywalizacja, chcą wygrać, ale pokazują naprawdę i Angielki, i brazylijskie zagrania, i wszystko, co jest, i hiszpańskie, więc fajnie to wygląda.
I hiszpańskie. No tutaj właśnie bardzo fajnie to się zdarzyło, że akurat w większości drużyna Ecovitalu są fanami Realu Madryt, z kolei Nissana Polody, który z nimi się grał w ćwierćfinale Pucharu, są fanami Barcelony i tak się fajnie złożyło, że drużyna Nissana przyszła, <laughs> jakby to powiedzieć, grała u siebie, bo Ecovital grał w niebieskich strojach, a Real w niebieskich strojach gra właśnie na wyjazdach.
Domowym. <laughs>
To no świetna sprawa, myślę, że bardzo fajny pomysł i fajna ukłony w stosunku i to do Ecovitalu, ale przede wszystkim do Nissana, który wpadł na fajny pomysł, że można tak uatrakcyjnić ćwierćfinał Pucharu Ligi. Myślę, że tam chyba Nissan wygrał. Tak, wygrał.
Tak, wygrał, ale końcówka była, nie powiem dramatyczna, ale Ecovital też 4 bramki strzelił.
Ale czyli... No to fajnie, no to było tak jak na Grand Derby, było 5-4, o ile się nie mylę, to tutaj chyba było dużo bramek, to jest najważniejsze. No na pewno Nissan jest w półfinale i czeka na rywala z pary Meditech Rakietowcy, ten mecz w ostatniej rundzie meczy.
I Nissan jest w półfinale, no to jest informacja od razu.
Z kolei El Piec gra teraz z Leną.
Z Leną.
Myślę, że tu będą zacięty, bo Lena w poniedziałek zagrała mecz z autami i przegrała z autami 3-2, ale bardzo dobre, no chyba jedno z lepszych spotkań, jakie w tym sezonie było i naprawdę na pewno tanio skóry nie odda, tym bardziej, że Piec jest bez porażki w tej chwili lidze, także są rozpędzeni wraz z Nissanem liderują w tabeli Ekstraligi, także to bardzo fajnie wygląda.
Lidze?
Na pewno niespodzianką jest odpadnięcie z pucharu drużyny aut terenowych, obrońcy tytułu, którzy przegrali z Rakietowcami. To jest, myślę, że sporego kalibru niespodzianka. Natomiast liga, no liga, myślę, że Czołówka już się w Ekstralidze wystworzyła, jest Nissan, jest LP, jest Auta.
Standardowa czwórka.
Do tej drużyny może dobije zespół BHU, a potem już będą raczej drużyny walczyć o play-off, bo jak w tym roku gramy podział 6-5, czyli pierwsza szóstka gra o mistrzostwo, natomiast piąte miejsce od 7 do 11 będą walczyć o utrzymanie, jedna drużyna spada. W pierwszej lidze jest wszystko możliwe, tak jak co roku, co sezon, pierwsza liga, każdy wygrywa z każdym, tak samo jest w tej chwili. Wynik jeden nie odzwierciedla drugiego. LS Dębiec przegrał, o ile się nie mylę, z Tropikaną, a wczoraj wygrał z liderem, z Kolporterem, także no świetnie to się układa. W drugiej lidze rosną nam pomału leśne dziadki, śrubują, śrubują.
No właśnie. To jest dobry sezonik, bo oni grają różnie, ale w tym sezonie naprawdę fajnie grają.
Świetnie, naprawdę, naprawdę 8 zwycięstw, z czego 3 <laughs> w samych końcówkach, kurczę, walczą do końca, bardzo fajnie.
Widziałem ten ich mecz. Druga młodość dziadków.
Nie, no myślę, że tutaj dużą, dużą rękę przykłada Jacek Terpiłowski, który jest, jak wiemy, tam obserwatorem meczy z ramienia Lecha i myślę, że tutaj taktycznie też dobry analityk i też przygotowuje tych chłopaków mentalnie, a przede wszystkim zwycięsko, no bo to jest najważniejsze.
Analityk dobry.
No na pewno do walki włączy się Piele, które naprawdę ma potencjał niesamowity.
Nie przegrali jeszcze, jak ich widziałem ostatnio.
Mieli remis nietypowy z Outsiderem 10-10, Outsider też bardzo silna zespoła, Mirbu, no ciekawie.
Tak, ale... Tak.
Trzecia liga, no na razie prym wiodą drużyny z hali, czyli Goals Plus i FC Premium Carpet, które z kompletem zwycięstw są na czele. Do nich dołączył już drużyna z Nowego Tomyśla, Sedan, która miała dwie wpadki, porażki, ale teraz odzyskała wigor i walczy. Na pewno Kanapka, która jest niezwykle doświadczonym zespołem i jak wiemy zawsze gra do końca, to doświadczenie procentuje, bo przegrała jeden mecz, 5 zwyciężyła, dzisiaj ma mecz z Wiką, teoretycznie łatwy, ale trzeba jednak swoje punkty wybiegać, także jeszcze można wspomnieć o... No jeszcze jeden zespół się <laughs> włączył dzisiaj,
Do walki.
mała piątka,
Cóż to jest za team? <laughs>
bardzo ciekawy team, bo awizują byłego gracza Lecha Poznań Justina Nornora, także jestem ciekaw, co pokaże. No maraton będą się niesamowity, bo będą grali, jakby nie powiedzieć, półtora miesiąca, 15 16 meczy, bo w trzeciej lidze jest 17, także będzie grali, podjęli rękawice, także to mnie cieszy, no mówię.
No ale chcą. Do mundialu chcą zdążyć.
No myślę, że to wszystko zagramy w mundiale. Myślę, że 18 czerwca to jest maksymalna data, która docelowo Z rozgrywki zakończymy. Potem 28 już z tej strony mogę zaprosić na ogólnopolski turniej film, który jak co roku właśnie odbywa się w ostatni weekend czerwca. Z tego, co tu już pomału mam sygnały, to na pewno dwie drużyny już awizowały z Gdańska, które pytały się, czy na pewno przyjadą.
To zawsze jest ciekawie, tak?
Adam Komin, który działa w Katowicach, mówi, że też dwie, trzy drużyny z Katowic, także będzie większe urozmaicenie niż co roku, gdzie w głównej wieży drużyny z Poznania prowadziły prym, ale mówię, no duże poznańskie też się już trzy drużyny potwierdziły, bo potwierdził Nissan, potwierdził FC Premium Carpet, który jest liderem właśnie trzeciej ligi i Art Market, który jest naszym starym, chociaż w lidze nie gra, ale zawsze w naszych turniejach gra, także zapraszam, zapisy już są przejmowane, także proszę sobie bacznie stronę obejrzeć, a w razie W proszę telefon do mnie, także ja służę pomocą i poradą.